Witam w kolejnym filmie. W tym filmie pomówimy sobie o suplemencie firmy FitMax, model FlexFit. Jest to suplement, który ma zapewnić zdrowie stawów bądź też polepszenie zdrowia stawów, kiedy coś już się dzieje. I teraz dlaczego mamy trzy różne opakowania, skoro mówimy o jednym produkcie? To jest wypust pierwszy, który był dobrych, ładnych parę lat temu dostępny. To jest wypust drugi i niestety to jest wypust ostatni. Jak widać, tutaj zażywam ten suplement od ładnych lat. I dlaczego nagrywam ten filmik, z czym jest problem? Problem jest z tym, że niestety niby wszystkie te opakowania mają po 120 tabletek. Tutaj również mamy 120 tabletek. Natomiast minus jest taki, że jeśli chodzi o zawartość składników czynnych, to rozpisane tutaj gramatury różnią się tym, że na tej rozpisce cała zawartość, którą mamy tutaj, dotyczy dwóch tabletek, czyli jedna porcja, dwie tabletki. Na tych starych różnica była taka, że cała rozpiska dotyczyła jednej tabletki. Jedna porcja, jedna tabletka, jak widać. I w tej najstarszej mamy to samo. Tutaj jest po polsku. Jedna porcja, jedna tabletka. I tutaj postaramy się złapać skład oraz zawartość od tej najstarszej. Wygląda to tak. Od tej przedostatniej. Wygląda to tak. I tej jedynie teraz dostępnej, najnowszej wersji.
Dobra. W tym filmiku nie będziemy tutaj omawiać, jak ten suplement działa, czy jest dobry, czy jest niedobry. Jest to filmik typowo skierowany do osób, które już ten suplement w jakiś sposób zażywały. Filmik ten ma na celu to, żeby zwrócić sobie uwagę na tą właśnie tabelę, dlatego że ja szukając tego suplementu, dokładniej szukałem tej starej wersji jeszcze. Dzwoniłem po kilku sprzedawcach, szukałem też w internecie, wszyscy mi mówili, że niestety już nie mają, mają dostępne tą nową, mają dostępną tylko nową wersję i niestety od wszystkich uzyskałem informację, że jest to identyczny produkt jak te poprzednie dwa. No i jakże się zdziwiłem, kiedy przyszło do mnie opakowanie, które jest wiele mniejsze niż te poprzednie. I kiedy zacząłem szukać przyczyny i spojrzałem na gramatury, okazało się, że tabletki zostały zmniejszone o połowę. I jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli ktoś na stałe przyjmuje sobie ten suplement, czy też co jakiś czas cyklicznie, jeżeli będzie brał tej wersji w tym nowym opakowaniu taką samą ilość tabletek jak w tych poprzednich dwóch, to będzie dostarczał tylko i wyłącznie połowę substancji czynnych. I jeżeli sobie ktoś nie spojrzy na tą tabelę z tyłu, jeżeli ktoś nie ma porównania, które zwróciłoby jego uwagę, czyli na przykład nie ma starych opakowań, tak, żeby sobie zobaczyć wielkość i nie zwróci sobie na to uwagę, to może się okazać, że odczuje po jakimś czasie, że suplement działa gorzej, coś jest nie tak, coś się zepsuło. A to wina tego, że zmniejszyli o połowę tabletki. No i w tym materiale byłoby to na tyle. Nauka na koniec jest taka, że nawet jeżeli kupujecie ten sam produkt, zawsze zwróćcie sobie uwagę na gramatury, opis tabletki i tak dalej, bo wszystko może się zmienić, a niekoniecznie mogą Wam o tym mówić. To by było tyle. Dzięki.